Było podniośle i uroczyście. Wiele mówiono nie tylko o pięknych kartach naszej historii, ale również o teraźniejszości i przyszłości. Nie zabrakło też elementów sztuki na świeżym powietrzu. Mowa oczywiście o mareckich obchodach Narodowego Święta Niepodległości, które odbywały się w trzech miejscach: Mareckim Ośrodku Kultury, Centrum Aktywności Fabryczna trzy, Skwerze Pamięci Narodowej i sąsiadującym z nim Placu Targowym. To już tradycja, że niepodległościowe uroczystości rozpoczynają się w Mareckim Ośrodku Kultury.
Wysłuchaliśmy pięknego wykładu Agnieszki Lużyńskiej, który w tym roku nosił tytuł Polska jest kobietą. Odśpiewaliśmy wspólnie wiele patriotycznych i innych pięknych pieśni z okresu międzywojennego.
W prelekcji prowadzonej przez Agnieszkę Lużyńską najważniejsze były kobiety.
Opowiadałam dziś o fantastycznych paniach, takich jak Maria Curie-Skłodowska, Maria Piłsudska czy Halina Konopacka. Omawialiśmy też dzisiaj prawa, które kobiety miały i bezprawie, którym były poddane w drugiej Rzeczpospolitej. Była mowa o naszych dzielnych ośmiu pierwszych posłankach, które weszły do pierwszego Sejmu drugiej Rzeczpospolitej. Dziś bohaterką była kobieta. Bo nie zapominajmy, drodzy Państwo, że Polska jest kobietą.
Kolejnym punktem programu była uroczystość wręczenia okolicznościowych odznak.
Pan major Jerzy Zybert wręczył okolicznościowe odznaki Związku Armii Krajowej dla osób z Marek zasłużonych dla utrwalania pamięci o ludziach i czynach w walce o niepodległość.
Tę odznakę otrzymało dziewięć osób: Jacek Orych, Paweł Pniewski, Agnieszka Lużyńska, Sławomira Kozak, Beata Szczypkowska, Michał Babiuch, Leopold Kielak, Zbigniew Paciorek i Radosław Dec. Elementem obchodów w Moku był także biało-czerwony tort dla Niepodległej. Goście mogli również obejrzeć wystawę Polskie Kobiety Kultury, korespondującą z tematem wykładu Agnieszki Lużyńskiej. W międzyczasie w Centrum Aktywności Fabryczna trzy harcerze z Z H P i Z H R świętowali sto pierwszą rocznicę odzyskania niepodległości.
Przygotowujemy duży kolaż niepodległościowy, na którym przyklejamy em, zdjęcia osób, które przyczyniły się do e, odzyskania niepodległości przez Polskę e, i wykorzystujemy różne inne techniki. E, I na wszystkie za- wydarzenia zaproszeni są wszyscy mieszkańcy Marek.
Malujemy torby z patriotycznym motywem, wzory związane z jedenastego listopada.
No, robimy je farbami, malujemy. No, torby po, po malowaniu można zabrać ze sobą.
Po zakończeniu wydarzeń w Moku i C A F trzy uroczystości przeniosły się na Skwer Pamięci Narodowej. Była mowa o przeszłości, jak i teraźniejszości.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odzyskaliśmy niepodległość, a Rzeczpospolita powróciła na mapę Europy.
Rozpoczęło się trudne dzieło odbudowy państwowości polskiej, a Polacy znaleźli się we własnym domu.
W przemówieniu burmistrza Jacka Orycha znalazły się odniesienia do współczesności. Samorządowiec apelował, aby wszyscy Polacy odnosili się do siebie z należnym szacunkiem. Nie tylko w Narodowe Święto Niepodległości, ale gdy wrócimy do naszych domów.
Nie dajmy się skłócić. Nie pozwólmy, by podziały w naszej społeczności postępowały. Bądźmy odporni na szerzącą się mowę nienawiści i przekazy medialne podżegające do kłótni i awantur. Szanujmy się wzajemnie, traktując to jako zobowiązanie wobec tych, którzy budowali podwaliny narodowości sto lat temu, a także wobec naszych przodków, którym zawdzięczamy dzisiejszą wolną Polskę.
Na zakończenie okolicznościową modlitwę odmówił ksiądz proboszcz Kazimierz Steierwald, a mieszkańcy ułożyli biało-czerwoną flagę ze zniczy. Potem goście uroczystości przenieśli się na plac targowy, gdzie mogli poczęstować się wojskową grochówką i obejrzeć pokaz ogniowo-pirotechniczny.